Przypowieści Salomona, rozdział pierwszy, wiersz piętnasty. Synu mój, nie wyruszaj z nimi w drogę, powstrzymaj swoją nogę od ich ścieżki. To wezwanie wykracza daleko poza prostą radę moralną. To głęboka, wielowymiarowa lekcja o tym, jak zachować duchową integralność i uniknąć zguby. Pojawiają się tu dwa ważne pojęcia: droga oraz ścieżka. Droga to szeroka, główna, uczęszczana trasa, po której idzie wiele osób. Symbolizuje szeroki nurt życia, grupę i masowość. Ścieżki natomiast to wąskie, osobiste trasy, indywidualne wybory i działania pojedynczych ludzi. Ostrzeżenie jest więc podwójne i bardzo precyzyjne. Nie wystarczy unikać szerokiej drogi złych ludzi, czyli nie iść razem z nimi tam, gdzie podążają tłumy. Równie ważne jest, by nie wchodzić na ich osobiste ścieżki, nawet jeśli oni sami tam nie chodzą. Nawet jeśli dana ścieżka jest opuszczona, należy powstrzymać swoją nogę, by przypadkiem nie postawić kroku tam, gdzie kiedyś postawili oni. To przypomnienie, że zło nie jest jedynie czymś publicznym, masowym i oczywistym. Zło także czai się w indywidualnych, pozornie niewidocznych wyborach, w tych tajnych ścieżkach, którymi ktoś poszedł i które mogą prowadzić do zguby równie skutecznie jak szeroka, zatłoczona droga. Bo nogi ich pędzą ku złemu. Te słowa podkreślają, że ci ludzie nie tylko czynią zło, ale uczynili je sobie nawykiem. Tak bardzo, że bieg do złego stał się ich naturalnym ruchem, niemal instynktem. Zło przestało dla nich być czymś złym. Stało się dla nich czymś normalnym, a nawet pożądanym. To zjawisko bardzo głęboko tłumaczą mędrcy. Kiedy człowiek popełnia grzech wielokrotnie, przyzwyczaja się do niego tak bardzo, że przestaje go postrzegać jako grzech. W jego oczach czyny złe stają się akceptowalne, a nawet konieczne. Stąd nogi pędzą ku złemu, bo biegną za tym, co wydaje się teraz dobrą drogą, choć jest destrukcyjna.
Tekst nie zostawia złudzeń co do tego, że złoczyńcy ci nie mają szacunku dla życia i śpieszą się, by przelać krew. Nie udają troski o innych, nie są pobożni czy sprawiedliwi, choć mogą tak się przedstawiać. To tylko przykrywka, fałszywe oblicze, które ma zwieść niewinnych. A co z nami? Ten werset wzywa do pełnej czujności, nie tylko wobec tego, co widoczne i masowe, ale także wobec indywidualnych dróg, które wybieramy, które ktoś inny mógł już kiedyś wydeptać ku zgubie. Powstrzymaj swoją nogę. To nie jest tylko zakaz, ale potężne wezwanie do odpowiedzialności za każdy krok, do kontrolowania tego, gdzie kierujemy swoje życie, słowa i czyny. W praktyce oznacza to: usta, ręce i nogi są naszymi narzędziami woli i moralnego wyboru. Ucho, oko czy nos są nam dane, ale nie kontrolujemy tego, co do nich dociera. Za to to, co mówimy, co robimy i gdzie idziemy, to jest w naszej mocy. Warto więc pielęgnować w sobie tę świadomość, że każdy krok, każda decyzja ma znaczenie i może nas przybliżać do dobra lub do zła. Pamiętajmy, że nie wystarczy jedynie unikać masowego zła, lecz powinniśmy też świadomie odwracać się od prywatnych, pozornie niegroźnych ścieżek, które mogą nas zaprowadzić do zguby. Bo każdy krok ma moc. Może budować, ale może też niszczyć.